Mogli tak licznie tutaj.
Witam także pana Kamila.
Serdecznie Państwa witam w Panteonie Górnośląskim, Instytucji Kultury Województwa Śląskiego. Jest mi niezmiernie miło gościć tak laureatów, kapitułę, księży arcybiskupów, księdza biskupa na tak uroczystej gali wydania prestiżowej nagrody. Panteon Górnośląski prezentuje historię Górnego Śląska, pisaną życiorysami jego najwybitniejszych postaci.
Literacki dorobek ludu śląskiego tak jest tak wielki i wyjątkowy. Żaden inny region w Polsce nie może się poszczycić takimi osobami jak ksiądz Bojczyk, jak Damrot, jak nauczyciel prosty, jak Ligoń. Przecież to jest Ligoń, robotnik, tak? Kowal z wykształcenia. To jest niesamowite. A ile się można od tych ludzi nauczyć? Ile już, prawda?
To jest niewątpliwie zauważenie i wsparcie aktywności społecznej i za to chciałem podziękować, szczególnie kapitule, która pracuje i każdego roku wydobywa postaci, które są szczególnie zasłużone dla Śląska Górnego, dla Śląska Opolskiego, dla tej właśnie krainy, dla naszej ojcowizny.
Kapituła obradująca w składzie: ksiądz doktor habilitowany Arkadiusz Wuwer, przewodniczący, profesor Franciszek Marek, członek kapituły, profesor Marek Rębierz, członek kapituły, Piotr Sutowicz oraz czytający te słowa Maciej Szepietowski, sekretarz kapituły, podjęła następującą decyzję. 48. Nagroda Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana zostaje przyznana Państwu Ilonie i Marcin Świeradom za wytrwałe, owocne oraz inspirujące budowanie harmonii życia małżeńskiego, rodzinnego, duchowego, zawodowego i wolontaryjnego w służbie Bogu i ludziom. Tegoroczną nagrodę otrzymuje także pan profesor doktor habilitowany Zenon Jasiński za konsekwentnie i wnikliwe badania nad dziejami oświaty i kultury na Śląsku Opolskim i Śląsku Cieszyńskim, zwłaszcza polskiego etnikum na Zaolziu, a także za zaangażowanie na rzecz polsko-czeskiej współpracy naukowej w dziedzinie pedagogiki i kultury regionalnej.
Nagrodę imienia Juliusza Ligonia otrzymuje także Stowarzyszenie Świętego Celestyna w Mikoszowie za długoletni trud włożony w rozwój osób dotkniętych niepełnosprawnością od urodzenia do późnej starości.
Radość moja jest w tym, że każdego roku znajdują się tacy ludzie, którzy działają na rzecz dobra wspólnego, na rzecz kultury, na rzecz miejscowej kultury, są zaangażowani i można stwierdzić, że takich ludzi właściwie na Górnym Śląsku nie brakuje i także wszystkim kandydatom gratuluję i cieszę się i dziękuję im za to, że działają na rzecz dobra wspólnego. Niech ta nagroda będzie także impulsem do dalszego działania i zaangażowania.
Kiedy pomyślimy, że nagroda jest dla ludzi, którzy w sposób szczególny zasłużyli się dla Śląska, no to naprawdę trudno sobie wyobrazić lepszy taki anturaż i miejsce niż Panteon. Miejsce absolutnie wyjątkowe, pełne ludzi, którzy życie oddali dla Śląska. My się staramy z mężem pracować tak na naszą miarę. No, dla nas to, co robimy, nie jest niczym specjalnie jakimś tam nadzwyczajnym, ale rzeczywiście staramy się dać z siebie to, co jest najlepsze naszej małej ojczyźnie, ale razem z całą naszą rodziną, bo ta nagroda, która zauważyła, że pracujemy oboje, no jest dla nas dużym takim zaszczytem, szczęściem, że widać, że praca społeczna to jest dar całej rodziny, jakby nie jednej osoby, nawet nie dwojga małżonków działających, tylko że cała rodzina na to się składa.
A ja bym też dodał to, co jest z istotnych faktów, że służymy przede wszystkim Jezusowi Chrystusowi. W ramach tu naszego lokalnego kościoła, tych miejscowości, gdzie się urodziliśmy, chrzcili, byli bierzmowani, ślub brali, nasze dzieci były chrzczone, już bierzmowane i również śluby powoli. I to, co jest niezwykle ważne, że na tej ziemi powstają również takie dzieła jak Panteon, bo jeżeli my sami nie będziemy dbali o swoją historię, nie liczmy na to, że ktoś o Śląsku będzie dobrze mówił. No, jest to jakiś region w Polsce, który jak będzie się wstydził tego, skąd jesteśmy, kim jesteśmy, to nie będzie dobrze. My mamy kim się pochwalić i to jest najwyższy zaszczyt, jaki może nas spotkać, z tak wspaniałymi ludźmi ze Śląska. No, chociaż odrobinę będziemy kojarzeni. To jest wielka radość i przyjemność, ale to ma też służyć sprawie pokazania tego, że Śląsk jest ważny i stąd wypływa mnóstwo dobra, miłości i wszystkim Śląsk jest przy Panu Bogu.
Kapituła jednocześnie informuje, że nagroda Katolickiego Stowarzyszenia Civitas Christiana imienia Juliusza Ligonia przyznana została po raz 48.
Kiedy spojrzałem na tę listę osób, które dotychczas To po prostu czuję się, że zrobiłem za mało, że mogłem więcej. I w tym miejscu dziękuję wszystkim, którzy w tym współdziałali, pomagali, a przede wszystkim swojemu mistrzowi Franciszek Marek. To, co udało mi się osiągnąć, to właśnie w dużej mierze ta relacja mistrz-uczeń i za to profesorowi właśnie przy okazji tej nagrody pragnę bardzo podziękować.
Dostojna kapituło, szanowni państwo, naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni i poruszeni. Tak jak kiedyś Arystoteles mówi, poruszyciel. A tutaj poruszono nas takim wielkim zaszczytem, bo zawsze to dostrzeżenie tej naszej pracy, ponieważ my cały czas pracujemy, my zapominamy o wszystkim, o tym, co się dzieje dookoła, a jednak taka nagroda daje nam trochę zastanowienie się, rzeczywiście no, pracujemy dla tych innych. A co jest najważniejsze, proszę Państwa, że jesteśmy właśnie rodziną. Tutaj cały czas było to przedstawiane, czy to będzie rodzina naukowa, czy to będzie rodzina taka osobista, czy to będzie rodzina ze wszystkimi ludźmi, bo my tworzymy tą rodzinę. I rzeczywiście to wszystko jest napisane w Ewangelii. Jakbyśmy tak postępowali, jak jest w Ewangelii, to by był naprawdę raj. Naprawdę byłby raj. Ale już jesteśmy ludźmi i zawsze ta opatrzność i Bóg jest nad nami.
Myślę, że Państwo macie dzisiaj po tym wieczorze, spotkaniu, myślę, podobne odczucie jak ja, że po takim spotkaniu zawsze się wychodzi odrobinę lepszym, że warto być na takich spotkaniach, bo może tego, co tu się działo przez ostatnie 2 godziny, nie pokażą media głównego nurtu, bo to nieciekawe może dla współczesnego świata by się wydawało, że można przeżyć wiele lat w pięknym małżeństwie, że można czas poświęcać na bezinteresowną służbę, że można pięknie pracować nad ukazywaniem wspaniałej kultury naszej śląskiej ziemi, ale kiedy my byliśmy tutaj, posłuchaliśmy tych wszystkich wspaniałych opowieści dotyczących życia poszczególnych laureatów, to myślę, każdy z nas odkrywa to, że warto być dobrym, że warto dobro czynić i każdy z nas, może nie tylko tu wchodzę już w taki wątek trochę kaznodziejski, ten czas Wielkiego Postu na pewno nas zachęci, abyśmy tych motywów Takiego właśnie dobrego, pięknego życia też szukali na naszej osobistej drodze, a te poszczególne wątki, które zostały przedstawione przy osobach poszczególnych laureatów czy dzieła tego ostatniego stowarzyszenia, pokazują, że ta nasza śląska ziemia to jest ziemia rodzinna, której pomimo też tej często takiej niestabilności też tego czasu, w którym jesteśmy, takiej nietrwałości nieraz wynikającej z kultury postmodernistycznej, że jednak rodzina jest tutaj szczególną wartością na naszej śląskiej ziemi, że jest to ziemia o pięknej kulturze, historii, której nie tylko, że nie mamy się czego wstydzić, ale która dobrze, że jest ukazywana, pokazywana jako niesamowite dziedzictwo wielu pokoleń, wielu wieków i dobrze, że pasja pana profesora, który stał się też tym Ślązakiem z wyboru, z różnych historii, których doświadczył w życiu, to trzeba to szczególnie też docenić właśnie, że potrafił tą kulturę, piękno tej ziemi pokazywać, a stowarzyszeniu myślę też należy się jakieś wielkie brawo za to, że pokazują, że ziemia śląska to ziemia miłosiernych Samarytan, którzy potrafią rzeczywiście bezinteresownie służyć tym najbardziej bezbronnym, najbardziej potrzebującym i za to kapitule dziękuję, za to podkreślenie tego od urodzenia do naturalnej śmierci. Temat, który na pewno w cywilizacji, w której dzisiaj jesteśmy, będzie coraz bardziej konfrontacyjny. Wart jest więc tego, aby pokazywać, że każdy człowiek ma prawo do życia od momentu urodzenia aż do naturalnej śmierci. Też wielki ukłon w stronę pana dyrektora Panteonu za tą gościnę, za to spotkanie właśnie w tym miejscu, w Panteonie Górnośląskim.